Cześć wszystkim, z tej strony Aleksandra, witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam na przegląd kosmetyków z T K Maxx. Podejrzewam, że większość z Was zna T K Maxx, ale dla tych, którzy być może nie wiedzą, jest to sklep, w którym przede wszystkim znajdziecie ubrania. Można tam też znaleźć akcesoria do domu, a dodatkowo zwykle jest jakaś mała przestrzeń, w której znajdują się kosmetyki. Jeśli z kolei chodzi o to, jakie marki są tam dostępne, to zauważyłam, że działa to okresowo, bo tak jak rok temu było sporo kosmetyków z mac Cosmetics i całkiem niemało z Huda Beauty, tak tym razem z powyższych dwóch marek nie było totalnie nic. Ale za to można tym razem było dostać sporo kosmetyków od Kylie Cosmetics i tak samo od Lime Crime. Poza tym jest tam też cała masa kosmetyków, które są z brandów niezbyt znanych w Polsce, jak na przykład marka Rude, o której nigdy nie słyszałam wcześniej. Ale nie mogłam się oprzeć temu rozświetlaczowi. Raz, że opakowanie to mangowe jest całkiem cute, ale przede wszystkim ja uwielbiam, jak rozświetlacze są nietypowe, więc ten rozświetlacz na pewno musimy dziś przetestować i to chyba nie tylko na policzkach, ale też na powiekach. Kiedy patrzymy na niego pod kątem, on się wydaje szampański, ale z kolei światło odbija na intensywnie różowo. Ja uwielbiam takie shifty kolorów w rozświetlaczach. Wracając też do Lime Crime, to kiedyś było o nich na YouTubie mega głośno, przewijali się w co drugim filmie, a od kilku lat totalnie o nich nic nie słychać. Mi udało się dorwać od nich dwa produkty do dzisiejszego testu i obydwu jestem bardzo ciekawa. Jeden to jest produkt do brwi, a drugi to kolorowy eyeliner. Mam też dwa kosmetyki od Kylie, a mianowicie matowy cień do powiek oraz matową pomadkę. Akurat tą pomadkę bardzo zachwalał mi sprzedawca w T K Maxxie. Mówił, że jego dziewczyna już wracała po trzy różne kolory i rzeczywiście tych kolorów było bardzo dużo dostępnych, bo ja zauważyłam, że było chyba siedem produktów tak ustawionych obok siebie i każdy to był inny odcień. Ja się skusiłam na odcień Here for It. I tutaj to w ogóle był niezły deal, bo akurat cena obydwu tych produktów na stronie Douglasa to jest sto pięć złotych za każdy, a mi udało się jeden i drugi kupić za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także tutaj zniżka ponad pięćdziesiąt procent. Oprócz tego sprawdzimy jeszcze róż od marki Mina. I to jest marka, która gdzieś tam widziałam, że się przewijała na YouTubie, chociaż w nieznacznym stopniu. Dużo osób ma rozkminę na temat tego, jak się czyta tą nazwę, bo to jest pisane trzy Ina, więc można by było myśleć, że może to jest Zina, może to jest Free Ina. Poza tym jest to marka hiszpańska, więc to wtedy by było Tresina, ale jednak okazuje się, że jest to Mina, zweryfikowałam to dzisiaj i jest to już stuprocentowe info. Bardzo podoba mi się w ogóle opakowanie tego różu, bo jest takie minimalistyczne i jestem ciekawa, jak opakowanie w środku będzie wyglądało. I ostatnim kosmetykiem, który kupiłam do dzisiejszego odcinka, jest tusz do rzęs z marki Wycon.
To jest firma, która pochodzi z Włoch i ja będąc ostatnio w Mediolanie widziałam te ich sklepy, zaszłam nawet do jednego. Serio, dla makijażowych freaków to jest przyjemność być w takim sklepie, bo wszystko było tam przepięknie równo poukładane, wszystko było właśnie w klimacie tego opakowania, czyli w takim kolorze różu. Panie ekspedientki miały prześliczne makijaże, każdy był bardzo miły, także naprawdę przyjemność być w takim miejscu. Stacjonarnie te kosmetyki Wycon były dosyć drogie, natomiast mi się udało kupić ten tusz w T K Maxxie za jedyne osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także to też jest super deal. To, co tym razem zaskoczyło mnie w T K Maxxie, to bardzo mały wybór kosmetyków do twarzy, bo o ile były róże i rozświetlacze, to praktycznie w ogóle nie było korektorów. Jeśli chodzi o podkłady, był tylko perfektor z Maybelline, ale w bardzo ciemnych odcieniach. I nie było też pudrów, był tylko jeden, ale on był bardzo żółty i prasowany, także też nic jakiegoś bardzo intrygującego. I nie było bronzerów, także akurat te cztery kategorie totalnie pominięte. Z tego powodu ja już mam dzisiaj na twarzy zarówno podkład, jak i korektor oraz odrobinę pudru. I pierwszym kosmetykiem, który sprawdzimy wspólnie, będzie Bushy Brow z Lime Crime. Kiedy przeczytałam na opakowaniu, że to jest Strong Hold Gel, to pomyślałam sobie, że idealnie, bo ja uwielbiam takie produkty, które bardzo mocno utrzymują włoski w ryzach, bo moje włoski są dosyć sztywne i niezbyt chcą się trzymać. Ale dopiero potem zobaczyłam, że to jest żel, który jest z kolorem. Ja osobiście preferuję przezroczyste i najchętniej matowe, a ten z kolei jest w kolorze smoky, także zobaczymy, czy rzeczywiście daje kolor na brwiach. Opakowanie tego kosmetyku bardzo mi się podoba, uważam, że uroczo wyglądają te ciemnoróżowe napisy na różowym tle. I w ogóle to zauważyłam, że zdecydowana większość kosmetyków dzisiaj jest właśnie różowa i to akurat stało się totalnie przypadkiem. Zresztą sami popatrzcie, to dosłownie wygląda jak jakiś makijaż księżniczki. Zabawne, bo teraz chciałam wykręcić tą mniejszą część z opakowania i okazuje się, że jednak to jest odwrotnie i to to jest tym patyczkiem szczoteczką, a tutaj mamy produkt. Wow, i ta szczoteczka jest mega cute. Ona wygląda trochę jak takie patyczki do czyszczenia przestrzeni między zębami. Jeśli mam być szczera, to ja nie czuję, żeby cokolwiek się tutaj na te brwi nakładało. Dosłownie czuję się tak, jakbym suchym patyczkiem po prostu sobie próbowała uczesać brwi. Zresztą nawet kiedy tych włosów teraz dotykam, to tutaj po prostu na nich nic nie ma. What the fuck? Ja to dosłownie zanurzam i próbuję jeszcze poruszać to na każdą stronę, żeby ewentualnie, jeżeli tutaj by się zrobiła jakaś taka rynienka wewnątrz, to próbuję to zebrać ze ścianek. Ale ja wyciągam i widzę dalej, że tu jest dosłownie odrobina na końcówce, przy czym ta odrobina na końcówce jest mega ciemna, ale nic to nie zmienia, bo na tej szczoteczce nie ma praktycznie w ogóle produktu. Przy czym przypominam, że to się nazywa Strong Hold Gel, więc tutaj ma być niby mocne utrzymanie, a ja jestem w stanie trzeci raz już czesać tą brew i tutaj nic nie zastyga w miejscu.
Możecie sobie teraz porównać brew, na której nie ma nic, kontra brew, na której są trzy warstwy tego żelu z Lime Crime i totalnie nie ma różnicy pomiędzy tymi brwiami, mimo że ona ma tak ciemny kolor. Jedyna różnica jest taka, że ta brew jest uczesana, ale szczerze mówiąc to i tak nie ma szansy się utrzymać przez cały dzień w tym kształcie, bo kiedy tego dotykam, to tutaj naprawdę po prostu nie ma żadnej definicji tego ustawienia włosów pod jakimś konkretnym kątem, bo nic ich tutaj nie trzyma, one są dalej mega mięciutkie. Zanurzam kolejny raz, zbieram tutaj totalnie ze ścian i spróbuję jeszcze nałożyć na drugą brew, ale już widzę, że ten produkt to fail. Na prawą brew udało mi się nałożyć trochę więcej tego produktu, więc to przyciemnienie jest trochę bardziej widoczne, ale jednocześnie tutaj na łuku wyjechałam sobie dosyć konkretnie na skórę, bo bardzo ciężko tą szczoteczką nie dotknąć do tej skóry w ogóle, także będę musiała sobie to zaraz wyczyścić korektorem. Poza kamerą dorysowałam sobie kilka sztucznych włosków, żeby jakkolwiek te brwi wyglądały, ale aż nie wierzę, że zaczęliśmy od takiego failu, bo dosłownie utrwalenie tutaj to zero na dziesięć. Przejdźmy teraz do czegoś, co może mieć większe szanse powodzenia, czyli do różu. Pokładam w nim spore nadzieje, bo ja kocham róże do policzków, także mam nadzieję, że i ten mnie nie zawiedzie. Po tym beznadziejnym żelu do brwi widzę, że nawet róż próbuje dodać mi otuchy i daje mi hasło, że mogę stawić czoła wszystkiemu. Opakowanie jest prześliczne, bo jest matowe i jest bardzo, bardzo przyjemne w dotyku. Ono jest takie delikatnie, jakby było gumowe. Sam kolor tutaj w opakowaniu bardzo mi się podoba, wygląda tak landrynkowo. Jestem ciekawa, jak zachowa się na policzkach. I przyznam Wam, że trochę się bałam też, że on będzie taki jak tutaj na opakowaniu, ale właśnie jest odrobinkę ciemniejszy, także bardzo się cieszę. Jak na razie widać, że pigmentacja jest bardzo bezpieczna i delikatna. Próbuję teraz śmielej wjechać tutaj w to opakowanie, bo jakoś nie za dużo nakłada się na pędzel i na razie w ogóle tego nie widać na poliku. Jakoś niespecjalnie ten róż chce się transferować na pędzel. Kiedy już tutaj jest, no to jest zauważalny, ale naprawdę to nie jest jakoś bardzo duża ilość i trzeba kilka razy tak mocno pogłaskać go po powierzchni. O ile przy kilku mocniejszych pociągnięciach pędzlem da się już tak nałożyć go, żeby tutaj był widoczny, tak na policzku ta pigmentacja to jest dosłownie dwa na dziesięć. Także jak na razie początek tego testu nie jest za dobry. Akurat jeżeli chodzi o róże, to to jest bardzo mocno indywidualna kwestia, bo dużo osób lubi takie mniej napigmentowane produkty, gdzie można właśnie zrobić sobie taki delikatny rumieniec, ale niekoniecznie przesadzić. Ja z kolei lubię, kiedy ta pigmentacja jest zdecydowanie mocniejsza, także tutaj dla mnie ten produkt znów na minus. Ciekawa jestem, czy gdybym wybrała ciemniejszy kolor, to byłby bardziej zauważalny, bo w tym produkcie nie da się ukryć, że też samo nasycenie kolorystyczne nie jest zbyt mocne.
Nie ma się co spodziewać tutaj cudów, ale jednocześnie miałam nadzieję, że uda się nabudować ten kolor, a przy trzech warstwach dalej to wygląda mega subtelnie. Przejdźmy teraz do makijażu oczu. W tej kategorii mam trzy produkty, także mam nadzieję, że już tym razem obejdzie się bez zawodu. Zacznę ten makijaż od zbudowania cieniowania cieniem matowym od Kylie. Tutaj znowu mam małe zaskoczenie kolorystyczne, bo ten produkt był dostępny w dwóch kolorach i one się właśnie różniły tą końcówką, z czego dało się wywnioskować, że kolor będzie taki jak tutaj na końcówce opakowania. Ale jak się okazuje, jednak na żywo on jest troszkę bardziej brązowy. Niezbyt to sobie odpowiada, aczkolwiek tutaj znowu, przynajmniej wstępnie, jestem z tego bardziej zadowolona niż gdyby on był taki. Jeśli chodzi o aplikator, to on ma kształt końskiego kopyta. Natomiast nie ma to jakiegoś większego znaczenia, bo raczej i tak nie będziemy tym robić makijażu. Zrobię teraz swatch na dłoni, żeby sprawdzić, czy on rzeczywiście zastyga i żeby sobie zobaczyć w ogóle jak z kryciem tego koloru. Ale już widzę, że jest taki bardzo mięciutki i taki powiedzmy musowy, że troszeczkę się zachowuje na dłoni, jakby był pudrowym cieniem. Kolor tego produktu jest bardzo ładny. Moim zdaniem to jest taki idealny kolor do zrobienia bardzo minimalistycznego cieniowania, kiedy chcemy użyć jednego koloru i ewentualnie dodać do niego błysk. Nakładam teraz na taki zbity pędzelek z Inglota odrobinę tego produktu, bo moim zdaniem to da mi dużo większą kontrolę na pewno niż to. Miałam tutaj na pędzlu dosłownie mikrokropeczkę, a udało mi się to bardzo ładnie i tak chmurkowo rozprowadzić to w zagłębieniu. Teraz jeszcze to pogłębię, ale bardzo mi się podoba już efekt, który udaje się uzyskać przy takiej mikroilości. Nasycenie tego koloru nie jest bardzo intensywne, ale jednocześnie moim zdaniem do dziennego makijażu to jest taka idealna pigmentacja. Biorę teraz mniejszy, bardziej precyzyjny pędzelek. Z powrotem nakładam sobie na końcówkę pędzla i będę sobie cieniowała dolną powiekę. Praca z tym cieniem jest mega łatwa, bardzo intuicyjna, super się to rozprowadziło i tak naprawdę nie potrzebujecie tutaj robić jakiegoś specjalnego blendowania, bo kiedy przykładacie pędzel w kilka miejsc, to dosłownie rozblendowuje się samo. Upewnijmy się jeszcze jak z zastyganiem, bo akurat przy tego typu produktach to jest mega ważne. Totalnie nic się tutaj nie ruszyło, także super. Ja w ogóle miałam nadzieję, że uda mi się do dzisiejszego odcinka upolować jakąś fajną paletę cieni w T K Maxxie, bo jeśli pamiętacie, to rok temu dorwałam tam za mniej niż połowę ceny tą paletę z Huda Beauty. Mega ją lubię, do tej pory do niej wracam, Ale właśnie dzisiaj była tylko jedna paleta, to była taka jakaś ogromna paleta no name jakiejś nieznanej marki. I jak ją otworzyłam, to w środku ponad połowa cieni była potłuczonych, wiadomo, nikt z nas nie chciałby czegoś takiego kupować. Także zważając na to, że nie mam dzisiaj do powiek żadnego rozświetlającego cienia, ani też żadnego dodatkowego matu, posłużę się po prostu rozświetlaczem i on pochodzi z marki Rude. Nazwa tego produktu to Twinkle Twinkle Highlighter i to pochodzi z Manga Collection, czyli właśnie z jakiejś takiej specjalnej kolekcji, którą stworzyła ta firma. Sama wypraska, kiedy łapie światło, na żywo wygląda naprawdę bardzo magicznie. Mega mi się podoba ten jej różowy shift, także mam ogromną nadzieję, że kiedy teraz dotknę tego palcem, to nie będzie rozczarowania. Okej, pod palcem to jest mega przyjemne, także jest dobrze. Fingers crossed. Uff, jest dobrze. Dawno żaden błyszczący cień mi się nie podobał aż tak bardzo na powiekach jak ten rozświetlacz. To naprawdę wygląda przepięknie i ślicznie łapie właśnie takie różowe drobinki. Super się to też spasowuje z tym ciepłym cieniowaniem. Prawdę mówiąc, na żywo to jest tego typu zachwyt, że teraz jedyna moja myśl jest taka, że muszę wrócić do T K Maxxa i kupić sobie następny egzemplarz, bo po prostu to jest na tyle niespotykana marka i jeszcze dodatkowo jakaś limitowana kolekcja, że obawiam się, że później nigdzie tego nie dostanę, a to podoba mi się tak bardzo, że muszę sobie zrobić tego zapas. Szczególnie, że to kosztowało dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a jak patrzę teraz na żywo, jak to łapie światło, to dosłownie to wygląda jak wysokopółkowy cień. Zanim jednak nałożę to na szczyty kości policzkowych, przejdziemy najpierw do eyelinera, żeby wykończyć oko. Moim eyelinerem dzisiaj będzie Venus Liner z Lime Crime i wybrałam go ze względu na to, że zakochałam się po prostu w tym kolorze. Już kiedyś Wam mówiłam, że szukam takiego eyelinera, który właśnie będzie pojedynczym produktem, bo mam podobny kolor eyelinera tutaj, jako cake liner właśnie w tej paletce, którą kupiłam rok temu. Ten ala fiołkowy kolor to jest dosłownie marzenie, ale przez to, że on jest aktywowany wodą, to nie jest jakiś super trwały i kiedy dosłownie uronicie mikrołezkę, to on już ma tendencję do rozmazywania się. Także bardzo mi zależało na tym, żeby znaleźć pojedynczy produkt w tym odcieniu. Kiedy dzisiaj zobaczyłam ten kolor Dew Drop, pomyślałam sobie, że Boże, to jest przecież właśnie to, to jest idealnie ten kolor. Tylko że dzisiaj już dwa razy przekonaliśmy się, że kolor na opakowaniu nie odpowiadał temu, co było w środku, także teraz naprawdę mam trochę obawę to w ogóle otwierać. Pomyślałam sobie, że może wy zobaczcie lepiej pierwsi, co jest w środku, bo mi jest tak jakoś raźniej, że to wy pierwsi zobaczycie, czy to jest fail, czy to się zgadza z tym, co na opakowaniu.
Serio? Przecież to jest niebieskie. No zobaczcie sami, o co chodzi w tym dzisiejszym dniu i w tych wszystkich kosmetykach z T K Maxxa. Czemu nic nie zgadza się kolorystycznie? To jest fiołkowe, to jest błękitne. Plus, czy to opakowanie nie wieje tandetą? Zobaczcie sobie z bliska tą Wenus na zakrętce. To w ogóle nie wygląda jakościowo, mimo że mi jakoś Lime Crime kojarzyło się z dobrą marką. W ogóle ja akurat uważam, że jeśli chodzi o ich grafiki takie na opakowaniu, to oni robią naprawdę super robotę, no ale to wygląda jak jakieś tanie badziewie. To, co jeszcze jest teoretycznie super, to to, że oni do tej postaci na opakowaniu, która wygląda jak z jakiegoś fresku, dodali taką mini kreseczkę na powiece właśnie we fiołkowym kolorze. Tylko to nie jest fiołkowe, to jest błękitne! Jeżeli nie wierzyliście mi na słowo, to możecie sami zobaczyć. Tutaj mamy ten fiołkowy kolor z palety Hudy, a tutaj z kolei ten eyeliner z Lime Crime. I ja wiem, ta różnica nie jest jakaś ogromna i diametralna, ale mimo wszystko na żywo ona jest zauważalna, że właśnie ten kolor z Hudy jest taki złamany leciutkim fioletem, a tutaj to jest po prostu błękitne. Jedyny plus jest taki, że moim zdaniem błękitny kolor ładnie łączy się z ciepłym brązem, także ma to szansę wyglądać dobrze, ale rozczarowanie pozostaje. Trzeba wyróżnić niewątpliwe plusy tego produktu, czyli po pierwsze krycie, bo akurat tutaj nie ma najmniejszego problemu z pigmentacją i kreska jest równo pokryta na całej jej długości, a po drugie to jest precyzja aplikatora, bo mimo tego, że to jest eyeliner kałamarzowy, czyli taki, który rzadziej chyba jest wybierany, to tutaj z precyzją nie było najmniejszych problemów, kreska jest z obu stron idealnie ostra. Poza tym moim zdaniem to jest ładny kolor do akcentów kolorystycznych, kiedy będzie zupełnie inny rodzaj cieniowania i kiedy też może to nie będzie stricte jaskółka, a raczej jakieś takie nietypowe esy floresy. Czas na wytuszowanie rzęs i tutaj jedyna obietnica, jaką mamy od producenta, to Full Volume Lash, więc mam nadzieję, że rzeczywiście objętość będzie imponująca. Szczota jest naprawdę konkretna. Nie jest niestety silikonowa, ale mimo to dajmy mu szansę.
Tak prezentuje się porównanie niepomalowane rzęsy kontra jedna warstwa tego tuszu. Dołożyłam drugą warstwę i tak to się prezentuje. Ja nie nakładam nigdy więcej niż dwie, także dla mnie ten efekt jest maksymalny. Czy nazwałabym to full volume? Raczej nie, ale też z drugiej strony uważam, że wygląda to ładnie i jak na moje standardy to jest wystarczający efekt. Zostały nam jeszcze w makijażu dwie rzeczy, czyli rozświetlacz na policzki oraz pomadka. Zważając na to, że dzisiaj róż nie był kremowy, a właśnie taki stricte matowy, pudrowy, to zwilżę sobie teraz boki twarzy mgiełką, żeby dać temu rozświetlaczowi równe szanse. Już na pierwszy rzut oka widać, że ten rozświetlacz bardzo dobrze transferuje się na wachlarz, także trzymajcie kciuki. Zważając na to, że przez ostatni rok totalnie nic nie było w stanie dorównać mojemu ulubieńcowi z Kaleidos, tak szczerze uważam, że to jest pierwszy, który może się plasować bardzo blisko. Efekt, który to daje na policzku, jest bardzo ładny i właśnie widać taką lekko złotą tonację, ale jednocześnie kiedy inaczej głowa łapie światło, to właśnie to przechodzi w róż. Super produkt. Zostały nam już do zrobienia jedynie usta and I'm here for it. <laughs> Chciałam być zabawna, bo tak się nazywa ta pomadka. W środku ona prezentuje się w ten sposób. Na górze ma wytłoczone usta z tym takim charakterystycznym dla Kylie ściekiem, a z kolei tutaj mamy po prostu wytłoczone imię Kylie. Kolor tej pomadki, jak zresztą przy większości tych kosmetyków, wybierałam sugerując się opakowaniem. Tutaj były nieduże różnice pomiędzy tymi odcieniami, ale tak jak mówiłam, było chyba z siedem różnych kolorów. Także szczerze mówiąc, teraz kiedy to wykręciłam, jestem bardzo zadowolona z tego, co tutaj zastałam w środku. Jestem pod turbo wrażeniem tego, jak przyjemnie sunie się tą pomadką po ustach. Dosłownie, jak na to, że to jest matowa pomadka, to nie ma tutaj kompletnie takiego wrażenia, kiedy próbujecie czymś suchym przesuwać po ustach i jest to niezbyt przyjemne. Tutaj jest dokładnie wrażenie na drugim biegunie. Jest to mega przyjemne, bardzo delikatne, sunie po ustach jak masło i takie też jest wrażenie na ustach, dosłownie jakby coś je otulało, a nie jakby coś próbowało wam je ściągnąć. Naprawdę wow, jestem w szoku. No i kolor tej pomadki uważam, że wygląda bardzo ładnie. Ja co prawda mam sporo w swojej kolekcji takich pomadek, które gdzieś tam są złamane właśnie takim brudnym różem, trochę takim winnym kolorem, ale ta na pewno na ich tle się wyróżnia. Wow! Tak prezentuje się skończony makijaż kosmetykami z T K Maxx.
Przejdźmy teraz do szybkiego podsumowania tych kosmetyków. Ostatnie miejsce, koszmarny niewypał, to jest ten produkt z Lime Crime do brwi. Totalne dno. On wcale za bardzo nie przyciemnia brwi, ale przede wszystkim nie utrzymuje ich w ryzach nawet na jeden procent. Brwi są dalej miękkie, dalej mogę je totalnie przesuwać. Absurd, że w ogóle coś takiego się sprzedaje. Kolejny produkt rozczarowanie, mogę dać mu maksymalnie półtora na dziesięć. To jest ten róż z marki Mina. Ja naprawdę pokładałam w tym nadzieję, myślałam sobie nawet, że zrobimy test całościowy tej marki w przyszłości, ale to trochę mnie do tej firmy zniechęciło, bo naprawdę pigment na tych policzkach prawie nie istnieje. Może coś takiego sprawdzi się dla bardzo początkującej osoby, ale jeżeli lubicie róż, to nie warto się tym interesować. Trzecie miejsce od końca dla maskary. Moim zdaniem ona nie robi nic wyjątkowego. Jesteście w stanie kupić sobie tak samo dobrą maskarę z każdej dosłownie innej firmy, bo tutaj efekt jest po prostu taki, że te rzęsy są podkreślone, ale ani nie są pięknie rozdzielone, ani tym bardziej nie ma tutaj tej objętości, którą obiecuje nam producent. Pośrodku zestawienia eyeliner z Lime Crime. Jeżeli szukacie czegoś, co będzie niebieskie, to moim zdaniem on jest super, głównie ze względu na swoją precyzję i krycie. Pod tym względem nie mam mu nic do zarzucenia. Jeżeli lubicie tego typu kolory, to można się nim zainteresować. Ja po prostu na razie jeszcze potrzebuję czasu do tego, żeby przekonać się do tego odcienia. I przechodzimy do podium, czyli do kosmetyków, po które będę sięgać z nieskrywaną przyjemnością. Miejsce trzecie, matowy cień od Kylie. Przepiękny kolor, łatwość rozprowadzania, super blendowanie w kilku ruchach. Czego chcieć więcej od takiego produktu? Do makijażu dziennego moim zdaniem ideał, śmiało możecie po niego sięgnąć. Na miejscu drugim również Kylie Jenner, a dokładnie jej matowa pomadka. Siedzę tutaj już dłuższą chwilę w tym makijażu, a komfort na ustach jest po prostu dziesięć na dziesięć. Ja czuję się tak, jakbym na ustach nie miała nic, albo co najwyżej jakiś nawilżający balsam, dosłownie. Do tego idealne krycie, przepiękny kolor, łatwa precyzja w wymalowaniu tych ust, bo nie miałam tutaj żadnej konturówki, także naprawdę jestem zajarana tym produktem i teraz aż mam ochotę sięgnąć po następne kolory. Przy czym jeżeli chcecie to zrobić, to pamiętajcie, nie warto ich kupować w Douglasie, sprawdźcie w najbliższym T K Maxxie, czy też macie dostępność tego produktu, bo lepiej kupić go za pięćdziesiąt złotych niż za sto pięć. I miejsce pierwsze, jednocześnie turbo zaskoczenie dzisiejszego zestawienia, Twinkle Twinkle Highlighter. Ja to kupiłam tak trochę pół żartem, pół serio i spodziewałam się, że to może być kiepskie i w ogóle, że to może być niewypałem, ale to wygląda przepięknie. Na powiekach po prostu wygląda jak marzenie, na policzkach też bardzo podoba mi się ten efekt, mimo że nie jestem fanką rozświetlenia, a teraz aż mam ochotę po to sięgać. Uważam, że efekt jest unikatowy i na pewno zrobię tego zapasy. Tymczasem w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie. Bye!